Halo, halo, Małgorzata Pruszyńska z zespołu Desu. Beata Kacprzyk, zespół Desu.
Daria Drozgała, zespół Desu.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
Radia Łomża.
Tych wszystkich, którzy słuchają listy przebojów Radia Łomża, pozdrawia grupa Just Five!
Każdy piątek od dwudziestej do dwudziestej drugiej.
Lista przebojów Radia Łomża.
sześćdziesiąt osiem czterdzieści pięć F M.
Dzisiaj to ja się muszę starać, moi drodzy. Moment, moment, bo muszę zrobić małe kombinacje z, ze słuchawkami. O tak, już wszystko w porządku. Czy mnie słychać? Słychać. Tak, Łukasza, którego nie było tydzień temu, e, to znaczy Łukasz się pojawił, a nie było go tydzień temu. Justina jak zwykle niezawodna, chociaż też parę razy jej nie było, ale nieobecność usprawiedliwiona. Ile razy mnie nie było podczas listy? Proszę ze mnie brać przykład, moi drodzy. Byłem zawsze. Dobry wieczór, ja się nazywam Zbyś C, to znaczy Zbyszek Czauż i e, zapraszam do wysłuchania pięćdziesiątego dziewiątego notowanka listy listwy wybojów Radia Łomża. Dzisiaj, tak jak powiedziałem przed chwileczką, pięćdziesiąte dziewiąte notowanie listy przebojów e, w zestawieniu cztery nowości, jedenaście pieśni te, e, traci na waszej popularności. Nie, jedenaście awansuje właśnie, czyli zyskuje, a piętnaście spada. Uuu! Spadkowe zestawienie. No ale cóż, myślę, że jakoś tam sobie poradzimy. Kilka utworów nie będzie, przykro mi bardzo. Nie moja wina. Wina któregoś z moich kolegów. Ja się domyślam, którego. Pomacham mu pięścią. Tak w ogóle to spieszę donieść, że e, no źle się dzieje w państwie monieckim, to znaczy w województwie monieckim. Inflacja szaleje, nie tak dawno pięćdziesiąt dwa złote, proszę bardzo, już pięćdziesiąt osiem złotych i te banknoty są coraz większe i sklejone na dodatek taśmą przezroczystą, bardzo, bardzo łatwe do podrobienia banknot, no bo e, zamiast znaku wodnego i zamiast e, tego sreberka w środku to jest właśnie taśma. O, zobacz, Łukasz. Błyszczy się, no nie? Genialne, a e, przepraszam, kto to jest na tym obrazku? To, to ja? Nie, ja tak nie wyglądam. E, troszeczkę inaczej. Nie mam piegów przede wszystkim. O, kolczyka też nie mam. E, czerwonych włosów nie mam. Mam zwykłe, takie normalne, jak każdy ma. Zaraz muszę dojść do kartek, żeby przeczytać dowcipy.
Tak w ogóle, moi drodzy, to dzięki za pozdrowienia. O, na przykład z Kazimierza dostałem bardzo sympatyczne pozdrowienia i mam nadzieję, że wjeżdżając na wakacje nie będziecie zapominać o liście przebojów Radia Łomża, zwłaszcza że w tej chwili macie już dostęp od tej pory na całym świecie, nawet jak jedziecie do Honolulu, to też możecie sobie posłuchać listy przebojów Radia Łomża, to za sprawą internetu, moi drodzy, to jest bardzo ważne. w w w kropka lomza kropka com. Sawic tak kazał powiedzieć. E, ukośnik lista. O, taki jest nasz adres internetowy. E, zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy nie mają internetu, do głosowania na karteczkach pocztowych. Mm, nasz adres Radio Łomża, Aleja Piłsudskiego jedenaście A, osiemnaście czterysta cztery Łomża. Lista przebojów to przeczytałem z kartki, która do nas doszła, bo ostatnio się złapałem na tym, że nie pamiętam adresu.
Lista przebojów Radia Łomża.
jeden dziewięć zero dziewięć jeden trzy.
Aż cztery nowości w zestawieniu, pierwsza z nich na trzydziestym.
Nowość.